Joanna Wyrostek, witam. Zaczynamy informacje biłgorajskie. Na początek najważniejsze wiadomości dotyczące rekrutacji do szkół średnich. Jak biłgorajskie szkoły poradziły sobie z podwójnym naborem, sprawdzaliśmy, czy nie brakuje miejsc dla uczniów.
Niewielki odsetek uczniów znalazł się, w, tak można powiedzieć, że poza systemem, czyli system ich nie przydzielił do żadnej ze szkoły.
Fundacja Fundusz Lokalny Ziemi Biłgorajskiej ogłosiła konkursy stypendialne dla uczniów i studentów.
Planujemy przyznać, tak mamy nadzieję, co najmniej kilkanaście stypendiów.
Trwa zbiórka dla chorego chłopca na operację, która może uratować mu życie.
Rodzice się nie poddają, prawda? Tato się też nie poddaje, widzi światełko w tunelu i zwrócił się z tą prośbą do nas.
Szykują się wielkie utrudnienia na Placu Wolności.
Postanowiliśmy wspólnie z Miejską Służbą Drogową przenieść przystanki znajdujące się przy Placu Wolności na ulicę trzeciego Maja.
Miasto rozpoczyna przebudowę kolejnych ulic w mieście.
Nasz montaż finansowy zakładał współfinansowanie tych inwestycji ze środków budżetu państwa, natomiast do chwili obecnej jeszcze wojewoda lubelski nie podjął decyzji w sprawie dofinansowania.
Sanepid sprawdzał jakość wód, czy można się bezpiecznie kąpać.
Stwierdzamy, że woda we wszystkich tych zbiornikach jest przydatna do kąpieli.
W niedzielę rusza kolejna wyprzedaż garażowa.
I można naprawdę znaleźć mnóstwo bardzo fajnych i, i ciekawych rzeczy.
Festiwal Solideo zagrał po raz dwudziesty.
A śpiew muzyki chrześcijańskiej poprzez dobór słów uspokaja, dodaje siły.
W przyszłym tygodniu uroczyste obchody z okazji stulecia policji.
Będzie można obejrzeć między innymi dawne mundury, archiwalne zdjęcia, dokumenty, odznaczenia.
Znamy wynik pierwszego etapu rekrutacji do biłgorajskich szkół średnich. Jaki kierunek był najbardziej oblegany i jak starostwo, które jest organem prowadzącym tych szkół, poradziło sobie z podwójnym naborem? Rozmawialiśmy o tym z Tomaszem Rogalą, wicestarostą biłgorajskim. To naprawdę było podwójne uderzenie. O miejsce w szkole średniej na rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w powiecie biłgorajskim ubiegało się dwa razy więcej uczniów niż rok temu, czyli łącznie ponad dwa tysiące absolwentów gimnazjów i szkół podstawowych.
Sama rekrutacja nie sprawiła problemu, jeżeli chodzi o ten proces symulacji przydziału uczniów do poszczególnych oddziałów w poszczególnych szkołach. Wszystko przebiegło sprawnie, zarówno w całym województwie lubelskim, jak i również w naszym powiecie. Uczniowie zostali zakwalifikowani i I na dobrą sprawę większość uczniów już ma świadomość i wie, do której szkoły się dostali, do jakich oddziałów, do jakich specjalizacji. Część uczniów, niewielki odsetek uczniów znalazł się, w, tak można powiedzieć, że poza systemem, czyli system ich nie przydzielił do żadnej ze szkoły.
Takich uczniów po wstępnej symulacji było około siedemdziesięciu. Teraz muszą oni poczekać, aż przyjęci uczniowie złożą dokumenty, w tym oryginały świadectw i zaświadczenia o wyniku egzaminu i tym samym potwierdzą, że chcą się uczyć w danej szkole. Jeśli tego nie zrobią, automatycznie zwalniają miejsce innym kandydatom. Jest to o tyle pocieszające, że każdy uczeń mógł wybrać kilka szkół, co oznacza, że zwolni się dużo miejsc. Na przykład o miejsce w Liceum Ogólnokształcącym imienia O N Z aplikowali uczniowie ze Zwierzyńca czy Zamościa. Listy przyjętych zostaną ogłoszone dwunastego lipca w piątek. Po tym terminie uczniowie będą mogli wziąć udział w rekrutacji uzupełniającej. Już na etapie końcowym rekrutacji zarząd powiatu razem z dyrektorami szkół podjął decyzję o zwiększeniu naboru w poszczególnych kierunkach, mówi wicestarosta biłgorajski Tomasz Rogala.
Mam tu na myśli dodatkowy oddział w Zespole Szkół Budowlanych i Ogólnokształcących, oddział w Liceum Ogólnokształcącym, ale też dodatkowe miejsca w Liceum O N Z, czy dodatkowe miejsca w Zespole Szkół Zawodowych, po kilka miejsc tam zostało pododawanych, a także dodatkowe, dodatkowy oddział w zasadzie, jeżeli chodzi o technika programistę czy technika informatyka, tam po pół oddziału zostało zwiększone. Powiat przygotowywał się do przyjęcia tych uczniów poprzez inwestycje, czy adoptując nowe pomieszczenia na pracownie, na sale, na sale lekcyjne i też w chwili obecnej między innymi ze środków zewnętrznych, ze środków unijnych, z projektu trzynaście sześć jest, czy trwa adaptacja nowych pomieszczeń w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej. Tam też przewidziany jest oprócz tego zakup wyposażenia.
Wicestarosta Rogala zapewnia również, że mimo podwójnego naboru nie dojdzie do sytuacji, kiedy uczniowie będą musieli przychodzić do szkoły późnym popołudniem albo w soboty, czego obawiali się niektórzy.
Jeżeli chodzi tutaj o kwestię weekendów, to, to mamy tego pewność, że nauka zasadniczo nie będzie odbywała się w soboty. Natomiast jeżeli chodzi o same godziny pracy szkół, myślę, że maksymalnie do godziny szesnastej, siedemnastej w, w niektórych placówkach być może te zajęcia będą musiały się odbywać. Nie będzie tej pełnej dwuzmianowości, na przykład, że uczniowie przychodzili o czternastej, kończyli o dwudziestej, tak jak to w latach szczytowych, jeżeli chodzi o demografię, bywało.
Łącznie w tegorocznym naborze wzięło udział około dwóch tysięcy absolwentów szkół podstawowych i gimnazjów. Największym powodzeniem cieszył się profil informatyk-programista. Klasa ta jest w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej, a o miejsce w niej ubiegało się cztery razy więcej chętnych niż szkoła była w stanie przyjąć. W związku z tym zwiększono ilość oddziałów.
Od września w szkołach, których organem prowadzącym jest powiat biłgorajski, będzie się uczyć około czterech tysięcy uczniów, z czego najwięcej, bo ponad tysiąc dwieście osób w Regionalnym Centrum Edukacji Zawodowej. Dla porównania w roku szkolnym dwa tysiące dwa tysiące jeden ta liczba wynosiła ponad sześć tysięcy. Dane demograficzne są więc nieubłagane. W ciągu niespełna dwudziestu lat ubyła aż jedna trzecia uczniów w biłgorajskich szkołach średnich. Uwaga uczniowie i studenci, jest spora kasa do wzięcia. Fundacja Fundusz Lokalny Ziemi Biłgorajskiej ogłosiła w tym tygodniu nabór wniosków w ramach programów stypendialnych. Maciej Mulawa z fundacji wyjaśni, od czego trzeba zacząć, by myśleć o zdobyciu upragnionego stypendium. Pierwszy konkurs dotyczy uczniów szkół ponadgimnazjalnych uczących się na terenie powiatu biłgorajskiego oraz gminy Zwierzyniec. W tym roku przypada jego jubileuszowa już dwudziesta edycja.
Planujemy przyznać, tak mamy nadzieję, co najmniej kilkanaście stypendiów, ponieważ mamy różnych darczyńców. Są to lokalne firmy jak firma Ambra, firma Model, ale też są to osoby, które podarowały nam jeden procent. Są też indywidualni darczyńcy, którzy fundują stypendia.
O stypendium w ramach tego konkursu mogą się ubiegać uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, którzy uzyskali średnią ocen co najmniej cztery trzy na ostatnim świadectwie szkolnym, mają udokumentowane szczególne osiągnięcia w nauce, są finalistami olimpiady przedmiotowej oraz aktywnie uczestniczą w życiu społecznym. Stypendia będą wypłacane przez dziesięć miesięcy po sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Wniosek należy wypełnić i złożyć wyłącznie za pomocą generatora wniosków. Przyjmowane będą do trzydziestego września. Dzięki fundacji do wzięcia będą również stypendia w ramach innego konkursu. Mowa o tak zwanych stypendiach pomostowych.
Do trzydziestego pierwszego lipca jest również na naszej stronie ogłoszony konkurs stypendiów pomostowych. Te stypendia ogłaszamy wspólnie z Fundacją Edukacyjną Przedsiębiorczości w Łodzi. To jest wysokie stypendium w wysokości pięciu tysięcy złotych dla absolwentów szkół średnich z powiatu biłgorajskiego i gminy Zwierzyniec. Zachęcamy studentów, którzy będą na pierwszy rok szli, do tego, żeby złożyć wniosek. Co roku kilka takich wniosków stypendialnych dofinansujemy, także warto, warto o nie się starać.
Aby ubiegać się o stypendium osiemnastej edycji programu stypendiów pomostowych w wysokości do pięciu tysięcy złotych, maturzyści muszą spełniać wymagane kryteria, takie jak na przykład mieszkać na terenach wiejskich lub w miastach do dwudziestu tysięcy mieszkańców, czy pochodzić z rodzin, w których dochód w przeliczeniu na osobę lub dochód osoby uczącej się nie jest wyższy niż tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem złotych brutto. Pod uwagę brane też będą wyniki egzaminu maturalnego. Szczegóły na stronie internetowej fundacji. Pięcioletni Mateusz Ferenc z Biłgoraja od urodzenia cierpi na zespół chorób. Chłopiec musi uzbierać pięćdziesiąt tysięcy złotych, by lekarze mogli poddać go przeszczepowi komórek macierzystych. Trwa zbiórka, która ma uratować mu życie.
Mateusz Ferenc ma pięć lat. Od urodzenia choruje na zespół różnych chorób, wymaga intensywnej rehabilitacji i leczenia. Tu nie chodzi tylko o jego zdrowie, ale życie, które jest poważnie zagrożone. Lekarze nieraz załamywali ręce, ale ojciec chłopca nigdy się nie poddał i walczy o jego życie. Aby chłopiec miał szansę wyzdrowieć, potrzebne jest również wsparcie finansowe.
Tutaj do naszego rejonowego biura Caritas, które mieści się przy parafii Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego w Biłgoraju, za pośrednictwem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej zwrócił się tato z prośbą właśnie o pomoc dla swojego synka, pięcioletniego Mateuszka, Mateuszka Ferenca, tutaj z Biłgoraja. I są lekarze, którzy dają tacie nadzieję, są lekarze, którzy no, są sceptyczni. Natomiast no wiadomo, jak to rodzice, ta, rodzice się nie poddają, prawda? Tato się też nie poddaje, widzi światełko w tunelu i zwrócił się z tą prośbą do nas.
Mimo zaledwie pięciu lat Mateusz ma za sobą już kilka poważnych operacji. Przed nim wkrótce kolejna. Najpierw zabieg na sercu, a potem przeszczep komórek macierzystych, co lekarze zamierzają wykonać w pięciu seriach. Koszt przeszczepu to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dla taty Mateusza kwota nieosiągalna, bez pomocy innych nie będzie w stanie jej zebrać.
Akcja już trwa. Uzbieraliśmy najprawdopodobniej na trzy przeszczepy. Akcja jeszcze troszeczkę potrwa. Pierwszy przeszczep może być na przełomie według mnie tak gdzieś września, października, ale to daty konkret-, konkretnej jeszcze nie znam. Więc będzie pierwszy przeszczep, później pewnie jakaś przerwa, drugi, trzeci, a my już zbieramy na czwarty, piąty przeszczep.
Każdą najmniejszą kwotę można przelać na specjalne konto Caritas z dopiskiem dla Mateusza z Biłgoraja. Jego numer podajemy na pasku.
Pieniążki wszystkie będą przeznaczone właśnie na, te przeszczep, na ten przeszczep komórek macierzystych. One będą księgowane i my mamy tam oczywiście dostęp do tego i informujemy również tatę, który jest bardzo szczęśliwy, że jednak jakieś pieniążki już są, że można już dziecko, prawda, przygotować. Jest inny komfort przygotowania dziecka. Wiadomo, że już na koncie jest jakaś suma, która zabezpiecza na przykład trzy przeszczepy, a my wierzymy, że nazbieramy na kolejne.
Mateusz przebywa obecnie w warszawskim szpitalu, gdzie przechodzi badania i jest przygotowywany do zabiegów, które mogą uratować mu życie. Teraz ważna informacja dla mieszkańców Śródmieścia, ale nie tylko. Szykują się poważne utrudnienia w ruchu wokół Placu Wolności. Przeniesione przystanki i zamknięte ulice. Tego już za kilka dni mogą się spodziewać kierowcy i piesi. Obecnie utrudnienia obejmują głównie tę część ulicy Nadstawnej, gdzie prowadzone są prace przy kanalizacji deszczowej i wprowadzona jest częściowa organizacja ruchu.
Utrudnienia dotyczą przede wszystkim parkowania, ale to dopiero początek kłopotów pieszych i kierowców, a ulice wokół Placu Wolności mają być stopniowo wyłączane z ruchu. Za kilka dni zamknięta zostanie tak zwana Pierzeja Południowa, a więc uliczka, na końcu której patrząc od wjazdu z ulicy Kościuszki znajduje się księgarnia. Wykonawca robót zapewnia jednak, że mimo prowadzonych prac zapewniony będzie dostęp do sklepów. W następnej kolejności zostanie wyłączona z ruchu część zachodnia wokół Placu Wolności, gdzie już trudno jest przejechać. W związku z tym zadecydowano o przeniesieniu przystanków, które znajdują się w tym miejscu. Od poniedziałku piętnastego lipca pasażerowie komunikacji autobusowej będą mogli korzystać z przystanków przy ulicy trzeciego Maja. Jeden ustawiono naprzeciwko szkoły podstawowej numer jeden, a drugi tak zwanego Dużego Kościoła.
W związku z rewitalizacją Placu Wolności, jak również na wniosek mieszkańców, postanowiliśmy wspólnie z Miejską Służbą Drogową przenieść przystanki znajdujące się przy Placu Wolności na ulicę trzeciego Maja. Chodzi o przystanki mieszczące się na Placu Wolności dla busów i autobusów jadących w kierunku Gromady i Nadrzecza, jak również w kierunku dworca P K S i dalej w kierunku Tarnogrodu. To jest to tymczasowe rozwiązanie do momentu zakończenia prac związanych z rewitalizacją Placu Wolności.
A ta ma się zakończyć we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Całkowity koszt rewitalizacji Śródmieścia wyniesie ponad dziewiętnaście milionów złotych, z czego jedenaście milionów to dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. W tym tygodniu Urząd Miasta przekazał place budowy pod inwestycje drogowe. Planowany termin zakończenia realizacji obu zadań, których szczegóły już za chwilę, zaplanowano na trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Chodzi o rozbudowę ulic Henryka Sienkiewicza, Marii Skłodowskiej-Curie i Piaskowej wraz z odwodnieniem i kanalizacją techniczną oraz o przebudowę dwóch dróg gminnych, ulicy Partyzantów i ulicy Józefa Steglińskiego-Korda.
Wiąże się to na pewno z utrudnieniami dla mieszkańców, ale te, myślę, że mieszkańcy czekali już na te utrudnienia, że oczywiście żartuję, oczekiwali przebudowy zwłaszcza ulicy Sienkiewicza. Decyzja była dla nas trudna w obydwu przypadkach, dlatego że nasz montaż finansowy zakładał współfinansowanie tych inwestycji ze środków budżetu państwa, natomiast do chwili obecnej jeszcze wojewoda lubelski nie podjął decyzji w sprawie dofinansowania, natomiast my, chcąc wywiązać się z przyszłych umów, musieliśmy już podjąć decyzję. Dlatego też w przypadku ulicy Partyzantów podjęliśmy decyzję tylko na część zadania, bo całość obejmowała również odcinek od ulicy Długiej do ulicy Poniatowskiego. Wykonujemy tylko drugą część, na którą otrzymamy dofinansowanie od starosty biłgorajskiego.
Dofinansowanie do zadań miałoby zostać przyznane w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Koszt robót budowlanych związanych z rozbudową ulic Sienkiewicza, Skłodowskiej-Curie i Piaskowej wynosi trzy miliony trzysta dwadzieścia tysięcy złotych, natomiast z ulicą Partyzantów i ulicą Józefa Steglińskiego-Korda ponad cztery miliony.
Od przyszłego tygodnia mają wrócić cieplejsze temperatury, więc pewnie przybędzie kąpiących. Warto wiedzieć, czy można bez obaw wchodzić do wody, czy może lepiej nie ryzykować zdrowiem. Biłgorajski sanepid przebadał jakość wody w kąpieliskach. Największą zmorą kąpielisk od lat są sinice trujące bakterie bardzo groźne dla zdrowia człowieka. Sezon zakwitu sinic niestety przypada na okres lata i wakacyjnego wypoczynku. To właśnie wtedy przy ciepłej i bezwietrznej pogodzie w zbiornikach wodnych pojawiają się charakterystyczne zielone kożuchy, a wraz z nimi zakazy kąpieli i zamykanie plaż. Taka sytuacja miała miejsce w poprzednich sezonach również w naszym powiecie. W tym roku, jak dotąd, sinic na szczęście nie ma.
Zakwitu sinic w tym roku nie stwierdziliśmy w żadnym ze zbiorników, niemniej jednak sezon przed nami i jak wiemy, jest to zmora co roku, która pojawia się, no i niestety uprzykrza osobom wypoczywającym ten wypoczynek.
Póki co wszystkie kąpieliska na terenie powiatu biłgorajskiego po kontroli sanepidu zostały dopuszczone do użytku i można śmiało z nich korzystać. Mowa o zalewie Bojary, zbiorników Biszczy, Frampolu i Józefowie.
Woda we wszystkich zbiornikach została zgodnie z obowiązującymi przepisami przebadana przez organizatorów. Także dotarły do nas wszystkie wyniki badań i stwierdzamy, że woda we wszystkich tych zbiornikach jest przydatna do kąpieli. Ponadto pracownicy Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Biłgoraju dokonali urzędowych kontroli tych zbiorników. Nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości. Chciałabym jeszcze dodać, że takie badanie jakości wody, badanie laboratoryjne przeprowadza się co najmniej dwa razy w ciągu sezonu. To jest nie wcześniej niż dziesięć dni przed planowanym otwarciem zbiornika do celów rekreacyjnych oraz w trakcie trwania takiego sezonu.
Dodatkowo, jeśli w międzyczasie pojawią się jakieś zauważalne gołym okiem nieprawidłowości, zmiany jakości wody, badanie również będzie przeprowadzone, a miejsce może zostać zamknięte, tak by kąpiel nie zagrażała zdrowiu. Joanna Sarzyńska będzie gościem rozmowy, która już po informacjach będziemy rozmawiać między innymi o tym, na co uważać, kupując żywność podczas wakacji, przy okazji spędzania wolnego czasu na różnych wyjazdach albo na przykład wysyłając dzieci na półkolonie. W niedzielę czternastego lipca rusza kolejna biłgorajska wyprzedaż garażowa. Od godziny dwunastej na placu targowym przy ulicy Jagiełły będzie można znaleźć i kupić oryginalne przedmioty w niskiej cenie, a przy okazji również pomóc bezdomnym zwierzętom. Będzie to już ósma edycja biłgorajskiej garażówki. Pierwsza odbyła się na targu przy ulicy Jagiełły rok temu, ósmego lipca. Wtedy wzięło w niej udział prawie pięćdziesięciu sprzedających, a w najbliższą niedzielę będzie ich niemal trzy razy więcej. Wydarzenie cieszy się tak wielką popularnością, że organizatorzy musieli uruchomić listę rezerwową. Na wyprzedaży można znaleźć praktycznie wszystko.
Od zabawek dziecięcych, ubranek, ubrań w ogóle, jakichś bibelotów, drobnych sprzętów A G D. Tym razem trafią się nam nawet rowery, bo już poprzesyłane zostały zdjęcia jakieś. Także naprawdę no, no perełki. Można naprawdę znaleźć mnóstwo bardzo fajnych i, i ciekawych rzeczy.
Wyprzedaż to dla niektórych najlepsza okazja, by zrobić porządek w szafie czy pozbyć się niechcianych rzeczy z garażu, a dla innych okazja, by wśród staroci znaleźć prawdziwy skarb. Wiele oryginalnych rzeczy można kupić tutaj za naprawdę symboliczną kwotę. Nic dziwnego, że i kupujących, i sprzedających przybywa.
Sprzedawcą może zostać właściwie każdy, to znaczy osoba pełnoletnia. Dzieci również mogą wziąć udział w wyprzedaży, ale muszą zostać zgłoszone przez rodziców i rodzice powinni tutaj sprawować opiekę nad tymi dziećmi w czasie trwania wyprzedaży. Zgłoszenie należy przesłać przez naszą stronę na Facebooku, poprzez wiadomość prywatną, podając imię i nazwisko oraz numer telefonu wystawcy, a także krótką informację na temat charakteru wystawianych na sprzedaż rzeczy. Od tego roku umożliwiliśmy również osobom starszym, seniorom, czyli sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus, którzy nie mają kont na Facebooku, w ogóle nie mają Facebooka, udział w wyprzedaży. Oni zgłaszają się bezpośrednio przed wyprzedażą, na pół godziny przed, podchodząc do stanowiska organizatorów, to jest stanowiska numer piętnaście na tej części.
Garażówki są też połączone z akcją pomocy bezdomnym zwierzętom, którymi opiekuje się Biłgorajskie Stowarzyszenie na Rzecz Opieki nad Zwierzętami Podaj Łapę. Do tej pory zebrano już prawie tonę pokarmu dla psów i kotów. Najbliższa wyprzedaż garażowa na targu przy ulicy Jagiełły w niedzielę czternastego lipca, początek o godzinie dwunastej. To będzie ósma edycja garażówki, a festiwal Solideo zagrał już po raz dwudziesty. Na placu przed Biłgorajskim Centrum Kultury odbyła się jego okrągła edycja. Już w mocno zmienionej formule, ale wciąż przy licznej publiczności. Zapraszam na relację z tego wydarzenia. W ciągu dwudziestu lat formuła Solideo znacznie się zmieniła. Początkowo organizowany był jako festiwal diecezjalny przy parafii Trójcy Przenajświętszej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jednak zainteresowanie nim było tak duże, że szybko zyskał zasięg ogólnopolski, a w części konkursowej brało udział po kilkadziesiąt zespołów.
I tak przez kilka lat był trzydniowy, później żeśmy zmodyfikowali na dwa dni. Młodzież no, przyjeżdżała z całej Polski, od, od morza po góry, z północy na, na północ, ze wschodu na zachód. Także było dużo zespołów. Trudno powiedzieć ile, bo ja nie pamiętam, e, przez tyle lat zawsze byli, byli jacyś goście specjalni. Jeżeli były to te, te lata poprzez trzy dni, to każdego dnia był jakiś gość specjalny.
Łącznie w ciągu dwudziestu lat podczas Solideo odbyło się prawie pięćdziesiąt koncertów, a w części konkursowej wzięło udział trzystu pięćdziesięciu solistów i zespołów. Od początku festiwal gromadził wokół siebie głównie młodzież, wolontariuszy, dzięki którym impreza może się odbywać co roku. Tak samo ciężko pracowali przy organizacji dwudziestej jubileuszowej edycji.
Jest tutaj wiele wspaniałych ludzi, których co roku spotykamy na tym festiwalu. Muzyka co roku jest inna, bardzo zbliża nas do Boga, jak to powiedział święty Augustyn, kto, kto śpiewa, dwa razy się modli. I my właśnie w myśl tej idei przychodzimy tu, słuchamy tej muzyki, tańczymy. Właśnie nasza wspólnota um, u, uwesela ten festiwal tańcem swoim.
Dwudziesty festiwal rozpoczął się mszą świętą, której przewodniczył biskup Jan Śrutwa, a po niej na scenie letniej Biłgorajskiego Centrum Kultury ruszyła część koncertowa. Zaprezentowali się w niej zespół La Palotina, Młode Koty, Let Him Run oraz siostra Julita Zawadzka.
O każdej porze życzliwą myślą przy mnie bądź, w każdym trudzie przyjazną dłonią otrzyj skroń, przyjacielu, od zła wszelkiego chroń, stróżu mój.
Wieczór zakończył koncert uwielbienia, który wspólnie z zespołem Aniołki poprowadził ksiądz Andrzej Wąsek. Przez dwadzieścia lat formuła Solideo znacznie się zmieniła, ale cel pozostał taki sam. Popularyzacja muzyki chrześcijańskiej, a także integracja mieszkańców ziemi biłgorajskiej i okolic.
A śpiew muzyki chrześcijańskiej poprzez dobór słów uspokaja, dodaje siły, wzmacnia. Jest to takie łączenie ziemi z niebem i o to też chodzi, żeby te kilka godzin spędzić razem, wyciszyć się, a zarazem duchowo wzmocnić.
Muzyka chrześcijańska, festiwale religijne to nie jest obecnie to, co najbardziej zajmuje czas i myśli młodych ludzi. Ci, którzy znajdują chwilę na tego typu zajęcia, przekonują, naprawdę warto bawić się wspólnie razem z nami.
Uczę się tutaj organizacji, pomocy ludziom, yy, różnego typu yy, komunikacji interpersonalnej i też właśnie kontaktu z innymi ludźmi. W myśl naszej, naszej dewizy K S M-u, czyli służyć Bogu, Kościołowi, Ojczyźnie, spełniam ten, między innymi ten obowiązek tej posługi i angażuję się w organizację tego festiwalu. Dzięki temu jest on bardziej sprawniejszy i zachęcam właśnie młodych ludzi do, do przyjścia, do zabawy z nami, do, do takiej ewangelizacji i przybliżenia się do Pana Boga.
Organizatorami festiwalu byli Komitet Organizacyjny Solideo, K S M Nadzieja i Serce, a współorganizatorami Urząd Miasta w Biłgoraju, Starostwo Powiatowe, Urząd Gminy w Biłgoraju oraz Biłgorajskie Centrum Kultury. W tym roku przypada sto lat od powstania Policji Państwowej. Były już uroczystości centralne, a jednostki w całym kraju obchodzą jubileusz również po swojemu. Biłgorajska Komenda zaplanowała je na poniedziałek piętnastego lipca, a jednym z elementów uroczystości ma być otwarcie wystawy w Muzeum Ziemi Biłgorajskiej, gdzie będzie można oglądać pamiątki związane z Policją Państwową. Wystawa zatytułowana jest Straż Pożarna i Policja Państwowa drugiej R P w powiecie biłgorajskim.
Uroczyste otwarcie tej wystawy nastąpi w poniedziałek piętnastego lipca o godzinie piętnastej. Wśród wielu zgromadzonych eksponatów, których trzon stanowią prywatne zbiory, będzie można obejrzeć między innymi dawne mundury, archiwalne zdjęcia, dokumenty, odznaczenia, a także uzbrojenie. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy.
Obecnie w Polsce jest prawie sto tysięcy policjantów. Dla nich wszystkich ten rok jest wyjątkowy. Wielu z nich przy tej okazji otrzyma medale i awanse na wyższe stopnie, niektóre komendy otrzymają swój sztandar. dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Sejm przyjął uchwałę o ustanowieniu Policji Państwowej, przypomina Joanna Klimek, rzecznik Biłgorajskiej Komendy.
Stała się ona symbolem wolnej Polski, która po stu dwudziestu trzech latach wróciła na mapy Europy i świata. Od tamtego momentu niezmiennie stoi na straży ładu, porządku publicznego oraz bezpieczeństwa.
Wystawę z okazji stulecia Policji przygotowały wspólnie Komenda Powiatowa Policji w Biłgoraju, Państwowa Straż Pożarna i Muzeum Ziemi Biłgorajskiej. Czynna będzie dla zwiedzających do końca wakacji. Jeszcze zanim wakacje się skończą, warto sięgnąć po przewodnik po ziemi biłgorajskiej. To świetna propozycja nie tylko dla tych, którzy jeszcze nie odwiedzili wielu miejsc w regionie, ale również tych, którym wydaje się, że sporo o tych okolicach wiedzą. Oni również znajdą w nim mnóstwo ciekawostek i nowości. Wydawcą przewodnika jest muzeum, a autorką doktor Dorota Skakuj. Jest skierowany przede wszystkim do turystów, mówi, ale przyda się nie tylko im i nie tylko na wakacje.
Przewodnik jest niejako odpowiedzią na potrzeby. Jako że wcześniej był przewodnik wydawany przez Punkt Informacji Turystycznej kilka lat temu, ten przewodnik niestety już się, nakład się wyczerpał. W związku z tym, ponieważ Muzeum Ziemi Biłgorajskiej prowadzi właśnie Punkt Informacji Kulturalnej i Turystycznej i to do nas przede wszystkim turyści kierują swoje kroki, Muzeum przygotowało, opracowało i wydało w dwóch wersjach językowych, po polsku i po angielsku, Przewodnik po Biłgoraju.
W przewodniku zawarte są najważniejsze informacje dotyczące Biłgoraja i okolic, rys historyczny, najważniejsze zabytki i opis miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć, a będzie do nich łatwo trafić, bo w środku można znaleźć mapę.
Oprócz tego, że każdy może mieć dostępną mapkę dla siebie, może też zapoznać się nie tylko ze szlakami turystycznymi w regionie, ale i z najciekawszymi zabytkami, a, przy, a poza tym przewodnik jest okraszony licznymi ciekawostkami. A to legenda o urodzie Biłgorajanek, a to powiedzmy sobie skąd się wzięła nazwa Biłgoraj, a to też powiedzmy sobie nawet przepis na pieroga biłgorajskiego. Także myślę, że przewodnik może zainteresować nie tylko turystów, ale także mieszkańców Biłgoraja jako takie kompendium wiedzy o naszym grodzie nad Ładą, naszym łabędzim grodzie.
Przewodnik można nabyć w punkcie informacji kulturalnej i turystycznej, muzeum i w Zagrodzie Sitarskiej. Teraz jeszcze magazyn sportowy wyciągnięte z archiwum i rozmowa, której gościem, przypominam, jest Joanna Sarzyńska, rzecznik biłgorajskiego Sanepidu. Będziemy rozmawiać o żywieniu podczas wakacji, o kontroli, jakie przeprowadza Sanepid, o tym, na co trzeba uważać, czego unikać, żeby nie skończyć z zatruciem pokarmowym. Do widzenia Państwu, miłego weekendu życzę.